Witajcie serdecznie na Crazy Dog Club. My będziemy robić dzisiaj domek dla naszej sarny. Właśnie przyjechała, słoma. Chodź, Harry, zobaczymy słomę. Trzeba zaraz wyznaczyć miejsce. Wow! Co to, Harry? <laughs> Patrzcie, to jest słoma dla naszej sarny, która postanowiła zamieszkać w naszym lesie. Jest już robiona konstrukcja metalowa. Zaraz przyjadą elementy drewniane, a my idziemy z chłopakami szukać miejsca w lesie, aby wyznaczyć, gdzie będziemy stawiać domek. Marley, chodź! Marley biegnie. Jaki zainteresowany Haruś. Zobacz! Co to? O! Fajne! Zapraszam Was dalej. Idziemy szukać miejsca. Idziemy właśnie w sam środek lasu, gdzie mieszka nasza Bambi. Tak ją nazwała Basia, jak zostanie. I zaraz dokładnie Wam wskażę, w którym miejscu stawiamy konstrukcję. Słuchajcie kochani, więc pokrótce Wam powiem historię o sarence. Więc jak panowie kładli kabel na naszej działce, więc sarenka wskoczyła. Jest już ponad miesiąc czasu. Próbowaliśmy otwierać przęsła, żeby wyszła, no ale ona po prostu nie chce. Podoba jej się u nas i sobie postanowiła tutaj mieszkać. No ale w związku z tym, że idą mrozy, trzeba zadbać o Bambi, więc właśnie budujemy wspomniany wcześniej domek. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Witajcie, właśnie ekipa pojechała z domkiem do lasu. Ja biegnę za nimi. Kochani, właśnie domek kładem zostaje wożony w las. Jest już gotowy. Konstrukcja jest metalowa. Boki są z elementów drewnianych, więc jest bardzo solidny. Idę właśnie za chłopakami. Super. Miejsce już jest wyznaczone. Ciekawe, czy oni tam wjadą. Ciekawy projekt. Mam nadzieję, że Bambi będzie zadowolona.
Tada! Domek postawiony. <clears throat> Teraz ekipa pojechała, jedzie po słomę i będziemy robić jej wyrko zimowe. Ale super wygląda. Tam z tyłu widzicie, jest domek letni Harley'a i Marleya. Super. I tak wygląda oto domek dla sarny. Wejdź, zobacz, nie bój się. Co to jest? Domek? O, super. Chodź, Marley, zobacz, jak domek zrobiliśmy do końca. Dla waszej koleżanki. Chodź, Marlejek. Co to jest, Haruś? Nie bój się. Zapraszamy Marleya. No chodź. Zobacz, Marley, tu. Co to jest? Jaki zadowolony. Ewentualnie, jak chcecie, możecie tam mieszkać. Podoba Wam się? Kochani, i właśnie oto zbudowaliśmy wspólnymi siłami domek dla naszej sarny. A na koniec, że jesteśmy tacy wszyscy dzielni, prosimy o lajka, dzwoneczek i suba dla nas. Dziękujemy!